Zofia Beszczyńska, Wyspa Świateł. Jestem deszczem, który otworzy wszystko. Wszystko otworzy przenikliwymi palcami, a potem odejdzie, zostawiając za sobą te pudełka. Z uchylonymi wiekami bezradnie trzepoczące w niespiesznej powodzi zmierzchu. Te ptaki, motyle i liście, kamienie i ciała, te okna i ścieżki prowadzące do wewnątrz, do najmiększej miękkości i wilgotności, do łez. Ja, deszcz, nie chcę o tym wiedzieć. Chowam się przed dniem w mrok i trawę i stamtąd patrzę, jak wszystko pootwierane zamiera powoli, wiotczeje i wsiąka w światło. Czerwień staje się zielenią i potem już nic. Słońce znów triumfuje, a ja przykrywam głowę trawą.